Chciałam Cię też zapytać o sytuację, która wydarzyła się w minionym tygodniu, właśnie przed finałem programu Disco Star. Ja dzisiaj tak obserwowałam Zenka i ta jego energia, to, że on tak wspaniale też odnalazł się w roli jurora, mając mimo wszystko no na pewno z tyłu głowy jakieś problemy. No bo wiadomo, że jednak ma syna jedynego, a jak to ojciec na pewno chciałby dla niego jak najlepiej.
No to myślę, że trzeba się o to spytać tylko i wyłącznie Zenka. Ja z szacunku do Zenka i do Danusi nie będę o tym opowiadał, ponieważ nigdy nie będę mówił tym bardziej o swojej rodzinie, a tym bardziej też o czyjejś rodzinie. Powiedzmy, że jego sprawa, będzie chciał to skomentować. Proszę bardzo. Dziwię się tylko, że ludzie to podchwytują i chętnie to oglądają. No ale takie mamy czasy.
A wy go wspieraliście w jakiś sposób jako jurorzy, no bo spędzaliście sporo czasu na planie.
Musisz coś zrozumieć. Zenek jest tak opanowaną osobą, tak grzeczną.